Yo, siemanko, z tej strony SzymuśDymuś i witam was w szóstym odcinku z serii Uncharted trzy Oszustwo Drake'a. W ostatnim odcinku dotarliśmy do, do... O, tutaj skarb. Już powiem resztę. W ostatnim odcinku dotarliśmy do krypty i okazało się, że ta pustynia jest w Jemenie. Nie wiem, czy dobrze mówię. Jemenie. No i po prostu ludzie Talbota przyszli i zamknęli nam wejście i teraz będziemy szukać innego wejścia. Nie przedłużając, sub i łapka w górę, żeby być na bieżąco z moimi filmami. No i co, po prostu zaczynamy już.
Hej, chyba czuję tu przeciąg.
Bo tutaj.
Hej, chodź tu.
Ta, czuję powiew wiatru.
Błagam, bądź zewnętrzną ścianą.
Trochę się rusza. Charlie, pomóż mi z tym.
No.
Chłopaki, nie mamy za wiele czasu.
Dalej, idziemy!
Dziękuję bardzo, wezmę to.
O, już poranek się zrobił.
Rzucić broń.
Chyba nie.
No, to mamy dylemat. Jakby patową sytuację. Dopóki nie pojawi się reszta moich ludzi.
Poczekamy.
O nie. Chłopaki?
Charlie?
Oż ty w mordę.
Sytuacja nieco się zmieniła, prawda? Rzućcie broń.
Wsadź sobie.
Cutter, zabij go.
Nie!
Czekaj! Chwila. Spokojnie. Spokojnie.
Od razu lepiej. Zabij go.
Sukinsyn.
Cutter, pociągnij za spust!
Z przyjemnością.
Spadajcie!
Biegiem do wieży!
Ruszaj, ruszaj!
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. O kurde, snajperzy.
Wyrzuciłeś broń! Mogłeś dać nam znać, czy coś.
Idziemy, idziemy, idziemy.
O cholera.
Dawaj, Cutter!
Nie da rady.
To co zrobimy? Co teraz?
Charlie!
Co jest grane?
Daleko nie uciekłeś, prawda? Daj mi go.
Wal się. Nic się nie da zrobić.
Jezu, nie wytrzymam tego.
O, Cutter, wiązałam z tobą wielkie nadzieje.
Jasne.
Naprawdę. Miałeś możliwości. A dziś? Śmieszne. <laughs> Jak się czasem życie potoczy, prawda? Zdradziłeś mnie, a teraz znowu się spotkaliśmy. Zupełnie jakby los tak chciał.
Szlak. Szlak.
Nie. Nie!
Szybko! Dalej! O, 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 cholera jasna.
Charlie! Nie ruszaj się, spokojnie!
O, o Jezu, moja noga. Nie dotykaj!
Jest złamana.
Myślisz, że nie wiem?
Spokój, nie denerwuj się. Spokojnie. Nate, patrz, co mam.
O, co u licha?
Tędy!
Dobra, nie możemy tu zostać.
Zostawcie mi gnata. Rozwalę sukinsynów.
Nie, nie, zabieramy cię stąd. No chodź, wstawaj!
Ja biorę go.
Masz go? Trzymasz?
Osłaniaj nas.
No dobra.
Idziemy! Jak to możliwe?
Jak sami widzieliście...
Strzeliłem mu prosto w ten jego cholerny surdut!
Cholera, to pułapka!
No chyba sam widziałeś!
Co?
Musimy go zabrać do lekarza.
Dobra, karabin. Jak sami widzieliście, Charlie niby zabił Talbota, ale okazało się, że nie. Podpalili, żeby uciekł, a ten musiał się poświęcić i złamał sobie nogę, no. Headshot. To tu z tarczą jest. Kurwa. Musimy poczekać. O.
Dobra. Pistolet mamy. Co tak dużo zadawają nagle? Tego na górze muszę załatwić. Dobra, ważna misja jeszcze. Jeszcze na górze jest. Są. Pistolet mam jeszcze. Ślepy snajper. Proszę. Nie! Dlaczego mi nie wziął do góry? Dawaj. Dobra. No dobra, będziemy tarczą się bronić. Chwilowo. No już miałem tarczę.
Cholera, to pułapka!
Nie, od nowa. Jak oni mnie tak dużo zrywają? Jak tak dużo... Dobra. Nie! Co to jest?
Cholera, to pułapka!
Sami widzieliście na nagraniu, że chciałem to rzucić, a odbiło się. Jakoś.
Spadajmy stąd i to już!
Opcji, spokojnie. Co mam robić? Dobra. Dobra, chłop z tarczą nie żyje. Teraz trzeba tego na górze załatwić. Pięknie.
Nie! Nie no, to jest jakiś żart, naprawdę. Naprawdę, to jest żart. Mamy... Nie, nie rozumiem tej gry, naprawdę nie rozumiem jej.
To pułapka! Spadajmy stąd i to już!
Dobra, rzuci, rzuci. Nie! Myślałem... Mm.
Cholera, to pułapka! Spadajmy stąd i to już!
Czekaj. O Jezu. Dobra. Dobra. Ty tu dalej tu stoisz.
To pułapka!
Nie.
Spadajmy stąd i to już!
Dobra, zamiast tej pary weźmiemy Uzi. Granat się przyda. Oj, nie, kolego. Nie teraz. Bierz!
Tuż za nami!
O, wreszcie! Ułamek sekundy zabrakło, naprawdę.
Pomóż z drzwiami!
Ułamek sekundy, naprawdę.
Okej, chodźcie. Wybacz, Charlie. Uff.
Uwaga! Jest ich więcej!
O, cholera!
Biegiem do stróżówki.
Widzę, widzę. No i jest osiłek jeszcze. O, wsiadłem. Yy, granat. I sprygiem. Mm. trzydzieści zabójstw z Gmail. Gmail. <laughs> Bardzo śmieszne. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Gdzieś. O dobra, wziąłem. O kurde. O kurde. Oj!
Na dół, na dół. Szybko. Lecimy, lecimy, lecimy.
Szybko, trzeba się stąd zmywać!
Dobra, dalej. No to lu. No. Okej, bez pośpiechu.
Eee, dobra, dobra. Autobus. Pojedziemy autobusem.
No, nikt nie zwróci na nas uwagi. Dzień dobry. Moim zdaniem nieźle przepłacone.
Szybko. Raz, dwa, dzielny chłopak.
Dobra, spoko.
No, okej, tutaj. Spokojnie, ja to zrobię. Zajmij się nim.
A. Idą tu.
Sali, zabieraj nas stąd! Zgubiliśmy ich.
Dobra, w takim razie pozbędę się autobusu.
Super. Jak się czujesz?
Wyśmienicie.
Było niebezpiecznie.
Nic mu nie będzie.
Nie, mówię tak w ogóle. To nie ma sensu, Nate. Odpuść sobie.
Nie, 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 nie. Nie poddawaj się teraz. Jeśli dasz sukinsynom wygrać po tym wszystkim, nigdy ci tego nie wybaczę, rozumiesz?
Spokojnie, Charlie. Nie ma opcji, żeby wygrali.
Co się z tobą dzieje? Chcesz coś sobie udowodnić?
Nie, to nie o to chodzi.
Jasne.
Jaki jest plan?
E, ja jadę do Jemenu. Wchodzisz w to?
No pewnie.
Ktoś nam będzie musiał pomóc. Ktoś zaufany.
Mogę zadzwonić do pewnej osoby.
Jaki? O nie. <laughs> Nie ma mowy.
Masz lepszy pomysł? Zamieniam się w słuch.
A, a może... Nie. No dobra. Zadzwoń.
Elena Fisher, korespondent zagraniczny.
<laughs> Cześć, Sali.
Co u ciebie, kochanie?
O, czekaj, to raczej nie jest tu mile widziane.
A, racja.
Ale wy możecie się ściskać.
<laughs> Jak się masz?
Nie.
W porządku, dzięki.
Świetnie wyglądasz.
Pewnie będę tego żałować. Proszę, te przepustki utorują wam drogę.
Okej, super.
I nie muszę się martwić zawartością toreb.
<laughs> Pewnie, że nie.
Skąd?
<laughs> Przynajmniej na razie. Dobra, pamiętajcie, dziennikarze, zachowujcie się porządnie.
Dasz sobie radę?
Raczej mówię o tobie.
Więc co wy w ogóle knujecie, łobuzy?
Takie małe badania historyczne.
Haha, to by tłumaczyło ten pośpiech.
Dokładnie.
Bez przeklętych skarbów?
Nie?
I diabolicznych watażków?
Skąd?
<laughs> Nie umiesz kłamać.
Co?
Naprawdę.
Daj spokój, chcesz robić scenę?
E, przepraszam, gdzie jest nasz samochód?
Tylko stoi tam.
Zaniosę bagaże i, i poczekam.
Nate.
Wciąż go nosisz.
E, ta, jasne.
<laughs>
W tej części świata się przydaje.
O, doprawdy?
Doprawdy. Nie wyobrażaj sobie. A ty wciąż nosisz swój.
Co? A, no tak.
To właśnie o to chodzi?
Nic nie rozumiesz. Otóż w końcu dowiodłem, że Drake kłamał, opisując swą drogę do Indii. czterysta lat temu przybył tutaj.
Dlaczego?
No to właśnie chcemy odkryć.
Nie, dlaczego nigdy nie odpuścisz? Po prostu martwię się, że...
Umiem o siebie zadbać, okej?
Ja nie mówię o tobie.
<laughs> Okay? O Salim?
Pójdzie za tobą na koniec świata, Nate. Ale nie proś go o to.
Czekaj, to nie fair. Zaraz, co to miało znaczyć?
Gotowi? Ech. To teraz podrzuć nas do miasta i będzie świetnie.
Nie ma mowy. Jestem za was odpowiedzialna. Nie zamierzam spuścić was z oczu.
No dobra.
Jeśli chcemy wpaść na trop Francisa Drake'a, chodźmy do starej dzielnicy.
Jak sami widzieliście, były śmieszne też momenty.
Czyli ta jest nowa?
No, w pewnym sensie. Miasto założono co najmniej trzy tysiące lat temu.
No dobra, prowadź.
Teraz jesteśmy w Jemenie. I powróciła Elena Fisher.
Dobra, tam. Widzicie tę wieżę? Tam zaczyna się stare miasto. Musimy tam dotrzeć. Salam. Dobra, tędy.
No dobra widzowie, to będzie koniec tego odcinka. Na tym momencie zakończymy. Jeśli się wam podobało, to sub i łapka w górę, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Nie przedłużając, życzę wam miłego dnia. Cześć!